Przez 100 lat nie wymyślono nic lepszego od resora piórowego.
Niezawodny.
No ale on ma dwie cechy zajebiste. Jest zajebistym elementem sprężystym, jest samohamowny, bo te pióra trąc się po sobie, działają jeszcze amortyzacyjnie. Że nie lata, no.
Zarobiście, dwa w jednym.
I jest, wiesz...
Czy jest funkcja sprężyny i funkcja amortyzatora w jednym.
Znaczy on ma amortyzatory, ale jest ta funkcja taka tarcia tego amortyzatora pióra o siebie jest taka samohamowna i to jest dosyć taka cecha dosyć dobra. No musi być dobra, skoro przez 100 lat nie wymyślono nic lepszego.
No i że
Patrz, tam tęgie głowy myślały, myślały, jakiś tam pan wynalazł sprężynę, ale i tak się robi te resory, będące sprężyną taką płaską po tą po prostu. Taki samochód na ramie, zobacz, na sztywnym moście i to takie najprostsze rozwiązanie, jakie tylko może być. Zobacz, że tam że to po prostu sobie jest taki sztywny most i nic tam więcej nie ma.
Jak w Pathfinderze.
Jak w ciężarówce. W Pathfinderze. <laughs> No, także wiesz, no tu pewnie jakiś tam ten samochód ma jeszcze jakieś takie rzeczy do szybkiego ratownictwa, do tego nie będziemy, w to nie będziemy. Ja się na tym nie znam i tam wolę tego nie dotykać, no bo to wiesz. To też ktoś nam zaufał, że to tam ten. Chociaż powiem ci, że na tych kogutach to po prostu bym się przejechał, no. To...
One działają? Sprawdzałeś?
Nie, no nie, no bo... Znaczy sprawdzałem, no może sobie tutaj, wiesz, na hamowni zobaczymy, czy to da się tam, wiesz.
Mógłbyś kiedyś, Karol, nagrać taki film, jak na przykład bez wzroku gdzieś w jakichś tajemniczych miejscach namierzam otwór, a potem jeszcze wkładam w to śrubę i przykręcam. Tylko to z endoskopu musielibyśmy zrobić.
Szczycisz się. Szczycisz się tym?
Tak, że w wyjątkowej precyzji.
Na Tinderze powinieneś to napisać.
Co?
No masz takie umiejętności.
To każdy, kto pracuje przy autach, ma takie umiejętności.
Każdy jeden.
Jak taki zwykły śmiertelnik, to by powiedział, że nie dzieją się takie rzeczy, że masz gdzieś włożoną rękę, wkładasz nakrętkę w dwóch palcach i ją nakręcasz gdzieś tam w jakieś takie tajemnicze miejsce.
Ależ mój drogi, panie to lubią. Cześć, jeść można. Jadłbyś z tego?
Jadłbym.
Kurde.
Dawaj mu ciasto do tej miski.
Dobrze. To przelewowe?
Od mechatroniki. Od nadmiar oleju spływa. No niestety nie zdążyłeś tego nagrać, ale te śruby od mechatroniki tutaj, co są dookoła, to 8 Nm i 45 stopni się dokręca. To raczej odpaść nie powinno.
Ale
To jak ktoś ma wyczucie, to
ciekawe, że to jest takie dwuetapowe.
co?
No, że opiera się...
Tu jest nawet kolejność dokręcania tego bloku zaworowego, bo on jest dość duży.
Aha.
I też dosyć precyzyjny jest to element, więc jest szansa, że nie wiem, może sobie coś się tam odkształcić. I wiesz, będzie przeciek oleju wewnętrzny w skrzyni biegów i problem gotowy. Dobra, spróbujemy to jakoś włożyć, tą pokrywkę, co nam Krzysztof przygotował. O.
Słyszysz? PKP JPL.
Widzisz, dzięki twojej latarce w telefonie wszystko.
<laughs> Nie po raz pierwszy.
Właśnie.
Prawie jakbym pomagał.
A tak ogólnie to cieszę się, że przyjechałeś nas odwiedzić, bo dawno cię nie było.
Nie kłam!
A wiesz, że ma mikrofon, to wszystko... A, dobra, zresztą.
Kto ma mikrofon?
No kiwi. Siedzi i podsłuchuje tylko.
A, nic nie słyszy, przecież jest daleko. Zresztą te mikrofony chyba nie działają aż tak na duży zasięg.
No, zaraz sprawdzę. To jednak działają.
Powiem ci, że jest mi przykro teraz. Krzysztof, jest mi przykro z tego powodu. Zraniłeś uczucia Karola.
Słuchaj, ale prawda jest jak wielkie piękne drzwi, przez które chce się przejść.
A później nie chce do nas przyjeżdżać. Nawet jak go tam jakoś zachęcamy wybitnie, to...
A szczęście niepojęte. Wakacje Wiking.
Ile stawiasz, Karol? Procent na sukces tej operacji?
100.
Żartujesz.
No oczywiście. Panie Krzysztof, jak bierze się do roboty, zawsze wychodzi.
Cukiernik.
Pamiętam, jak tą wiskozę w mojej A4 naprawił.
A, przez dziurę w płocie.
No raczej.
<laughs> Tak, tak.
Udało się? Do dzisiaj jeździ.
Oczywiście. A tam jakieś łożysko chyba miałeś przy okazji do wymiany.
Zrobiłem, już zrobiłem.
Zalecałem.
Już zrobiłem.
Łożysko to on urodził.
Tak, były zalecenia.
Filtr powietrza. To są płuca samochodu. O, i to tak wyglądają. O. Samochód przygotowany do softu. Zobacz, filtr powietrza nie był wymieniany nigdy.
O kurde.
On jest biały, wiesz? Ta zewnętrzna powłoka jest biała. Fizelina.
Yeah.
No to tak właśnie jest. No to jest kurwa proza życia. Bierzesz wóz, roboty jest na 2 godziny, a generalnie czasami brak tygodnia, żeby go zrobić. Przy zachowaniu w dalszym ciągu niskiej ceny.
Zużycie tu widać na tym filtrze. No, że wypadałoby go wymienić za jakiś czas może. Na wiosnę, no bo w zimę się mniej kurzy, to trzeba pamiętać, żeby założyć nowy filtr.
Kurwa mać.
To się już nie nadaje do niczego.
Bo ale te filtry czasami posiadają dwa życia. To jest pierwsze życie filtra, a to jest drugie życie.
Nie, już zaglądałem pod spód.
O kurwa.
Nie żyje i drugiego życia też mu nie damy. O, chyba silnik był eksploatowany od początku razem z tym filtrem.
Nie, to Wix. To już wymieniane.
X? Już raz wymieniony.
Czas na drugą wymianę.
Nie, no nie, widzisz, bo to jest... To i tak, ale czekaj, bo i tak przepływkę musisz mi wydobyć.
Chcesz ją wydobyć?
Tak, bo trzeba ją przepłukać czymś, no.
Czy zobaczymy, jaka będzie reakcja bez tego filtra?
Nie, bo to już nie mamy co tak, wiesz, doktoryzować to tak, wiesz, bo to za chwilę... No trzeba te wszystkie liście wybrać, to wszystko co tam, wiesz.
Zawsze pomaga odkurzanie komory silnika przed hamowaniem.
Wiesz, te wszystkie, a takie dywaniki trzeba poodkurzać, no jak ja mam ciebie uczyć?
Tu jeszcze trochę na lampie zostało.
A czy ty już poodkurzałeś swoje BMW pod maską?
Ale teraz będzie szedł.
No.
Jesienne porządki.
Nie, no i tak widzisz, i taka to kurwa jest ta proza życia, więc już chyba nie będziemy tego więcej nagrywać, bo już mnie to trochę wkurwia, bo to widzisz, robi się te wozy i robi i to tak wiesz, każdy mówi, to nuda, zacza, to zajmuje cały, cały Boży dzień. I teraz czekamy godzinę, aż przywiozą filtr powietrza, co do strojenia powinien być jakiś tam, czy tam do jakiegoś remapu już powinien być jakiś, no to jest, o, to jest filtr powietrza, to są płuca samochodu, o, i to tak wyglądają, o. O. Patrz, to...
Płuca palacza.
Płuca palacza, kurde.
Mm.
No, kaszel palacza był.
Kaszel palacza.
Kaszel palacza.
Tak jest.
No i to widzisz, to takie, tak właśnie wygląda proza życia. Przychodzi wóz na szybką robótkę. Tanio. I generalnie już by było dawno zrobione, ale ty się zajmujesz obsługą tego samochodu, bo ten samochód przyszedł, ale taki kurde właśnie wiesz. Nie do końca. Przepływomierz mamy drugi, zobaczymy jak to na drugim będzie działać. Coś zmienimy, no i filtr pan do śmieci.
Mhm.
Często spotykam się z opiniami, że nasz najnowszy środek super nagarów pierdalacz nie działa. No to zróbmy test. Pozdrawiam. Kolega ma takiego znajomego, co przychodzi i tak, wiesz, akurat coś tam żeśmy jedli, jednego dnia coś jemy, nie wiem, bułki, nie?
No.
Co jecie? Bułki, o, gratuluję, ale będziecie mieć po tym sranie. No dobra, innego dnia jemy kiełbasę. Kiełbasę jecie? Odważnie, ale będziecie mieli od tego sranie. Człowieku, nie było takie, z 20 razy przychodził w ciągu pół roku, nie? Tak wiesz, że go spotykam, nie dało się jeść czegoś, po czym nie będziesz miał takiego srania zajebistego. Człowieku, po wszystkim. No oczywiście nic takiego nie następowało, nie? I to jest tak, to właśnie tak jest, nie?
Może kolega borykał się z jakimiś problemami trawiennymi.
Nie, to a propos tego robienia wszystkiego źle, to przypomniał mi się taki obrazek. Robił ten, no nie wiem kto to rysował z polskich rysowników, że tam wiesz, stoją ci tam wiesz, prześmiewcy, no i tam Chrystus przeszedł po tym, po wodzie, nie? I oni tak patrzcie, nawet pływać nie umie.
A tak było. Nie, nie.
Tak, i słuchaj, zawiąż to i opal zapalniczką, koniec.
Utnij nadmiar i opal koniec.
Tak bym właśnie widział.
666 koni przy 6006 obrotach.
<laughs> Szatański wóz.
No. Jeszcze pan sobie życzył wyłączenie trybu czterocylindrowego.
A.
On ma taką funkcję, ten samochód, że o, jak on sobie jedzie.
Mhm. Żeby było ekonomiczniej, tak?
No tak, bo jak jedziesz wolno, to nie potrzeba ośmiu garów smażyć.
8.
No ale pan sobie życzył, żeby mu to wyłączyć. No to z racji tego, że nasz klient, nasz per pan, to tak.
Aha. Życzenie zostanie spełnione.
Tak. I czekaj, zobaczymy, no to też tu i poprawiony ten zapłon, tak? O jeden stopień.
Aha.
Poprawiony zapłon, żeby tam, wiesz, dam ci do
Dobra. Do wglądu.
na kolanka. Już sprawdzimy, czy ten on demand działa. Tylko tu trzeba manualną skrzynię sobie dać. Już wyłączał te cylindry, jest dobrze. Już nie ma tego problemu.
Czyli tak jak chciałeś.
Tak jak klient życzył. Klient życzył cylindry wyłączyć, moda zrobić i wyłączyć start-stop.
Czy co, jeszcze zobaczymy, czy były cofki?
Zaraz właśnie, czekaj, tylko sobie wezmę S8. Tak. Czy mimo, że to jest cofnięte, to i tak się pojawia się jakieś korekty się pojawiają właśnie na niektórych, właśnie na tym szóstym cylindrze najbardziej. Będę musiał po prostu zadzwonić do pana klienta i zapytać, kiedy on miał w ogóle jakieś świece wymieniane.
Mhm.
No wiesz, w tych 182.
A jaki jest przebieg?
Dobra, to ten wóz możemy uznać za zakończony, jedźmy się przejechać Alfą, bo tym jeździć nie będziemy i co? No i tyle, no.
Mhm.
Tyle się udało nastroić. O, patrz jaka ten, 666 koni przy 6006 obrotach.
No to. <laughs> Szatański wóz.
No.
I myślałem, że to jest S6, ale to 8.
A, bo ja pomyliłem, wiesz, no jakoś kurde, no mylę tego co. No nic, to jest, to nie jest egzamin ze znajomości modeli, tylko to trzeba zrobić softa.
8, 8, 8.
No nie odmachali, nie za bardzo wiem, o co chodzi, no ale my już przejechaliśmy swój czas.
Brawo dla panów, dojechali! 4 godziny! Woo! Dobrze!
No jest, co tak krótko?
A co będą celebrować dłużej?
My jesteśmy skromni, my robimy robotę.
Zrobiliśmy 80 okrążeń po 6 km, jedno okrążenie to 480 km zrobiliśmy.
To już prawie dojechaliście do Wrocławia.
Nawet zaczęliśmy wracać.
Bez klimy w upale 30 stopni.
Nie, no jest całkiem, całkiem dobrze. No to, no kolejna przygoda zaliczona, więc super. Ja się trochę podenerwowałem jakoś, bo za... No to chyba
O, rano było nerwowo, ale ktoś tu się spóźnił.
No ja.
półtorej godziny. Niedługo, półtorej godziny to jest dopuszczalne.
Bo głupio wyszło.
Głupio wyszło, dobra. No to zobaczymy, jak oni tutaj te nagrody rozdzielają, bo teoretycznie myśmy wygrali tą klasę czwartą, której jechaliśmy, ale jakby w tym krótkim 4-godzinnym jeszcze jeden samochód jechał, zobaczymy, jak oni to miejsca przydzielą, więc teraz
O!
Tylko że jechał.
jeszcze nie wiadomo. Kurwa, jakim to trzeba być amatorem, żeby nie wiedzieć, jak się zdejmuje zderzak w Kalifornii, rocznik 2014. Przecież była zmiana w 2015 i tam już tej śruby nie było. To tego nie wiedzieć?
Mów, gdzie jest ta śruba.
Jebać kapusi. Niech te kurwy dusi pyta.
Nie o to pytałem.
Pierdolniemy, kurwa, miareczkę na 2 metry ustawimy i zobaczymy, w jakim czasie pokona te 2 metry, nie? Tak sobie wymyśliłem, bez...
To ciebie kurwa Chrystus opuścił?
Nie, odkręciłem jedną półoś i chcę zobaczyć, w jakim czasie fura pokona tą drogę z jednym napędem na jedno koło. A później zacieśnimy szperę i zobaczymy, czy jakaś różnica będzie. Chyba że chuj z tego będzie, a może i coś będzie. Jakieś tu.
Poziom abstrakcji mnie przerósł.
No tak kurwa sobie teraz wymyśliłem, bo tak mówię, kurwa ciągle to samo robimy, to teraz sobie zrobimy coś innego. Dobra, środek koła, tak jak na hamowni, jak tu Krzysio uczył, to mamy napis Nissana, cyk, kurwa.
No to tu. Ciach. No, jest.
To jest punkt początkowy.
Kurwa, ta precyzja mnie zachwyca. A nie możesz od tej linii odjeżdżać?
No kurwa. Nie no chuj, bo nam miejsca nie starcza, chcemy 2 metry przypierdolić. Teraz jedziemy 2 metry, Jagodka jest tu, 2 metry.
Dobra, ja będę liczył sekundy.
Jakiegoś kutaska ci drugiego podłożę, a to na stoperze będziesz musiał w programie.
Na stoperze, dobra.
Położę jakiegoś chuja węża, kurwa, o, na przykład tego.
Jak co myślisz o tym teście?
Najbardziej interesuje mnie ten swój wąż.
To jest chuja, bo kurwa krzywy jebany kutas, kurwa, nie nada się.
Jak to wąż, no.
No to już z chuja. Dobra, mamy pompkę jakąś do kutasa, nie wiem. Kolejne jakieś nasze analne zagadnienie.
No dobra.
Widzisz, że najadę rozpierdolić.
Ty, to ja policzę to na klatkach w programie.
To ja ci będę odliczał 3, 4 i pizda.
A co na to lekarze?
<laughs> Weź pigułkę, ale kurwa, panie lekarzu, ale ja wziąłem.
Mówią, że nie rokuje.
Dobra. To będziesz liczył, aż tam nie rozjadę Kiwiego.
Tak.
15, 37, o tu rzadko.
Nie, 21.
21, o cię pierdolę.
28, 37, 44.
Ja pierdolę, to jest zadbany wóz, kurwa, nie to co Audi. O kurwa, 60, 68, 78.
Co kombinujecie, smoluchy?
Widziałeś kiedyś taki wóz?
Podniecamy się no mega z wykurwistym wozem, no ty no zobacz, stary, co 5-8 tysięcy kurwa był Waso.
Smoluchu.
Tu jeszcze kurwa jakieś takie wynalazki ma, zobacz, kurwa, koło oryginalne z 2005 roku, można sennówkę nieużywanego Michałka z włosami pomacać.
Z włosami.
16. No kurwa, zestaw cały taki montażowy, szybkiego harcerza jakiegoś. Nie no, samochód jest taki kolekcjonerski, że zastanawiałem się ciągle z Jagodą, czy wyjechać go na ulicę i go jebać, czy...
Jebać!
Tak?
Jebać!
Tak, tak sobie, no...
Lucjan? Jebać.
Olej wymieniony.
W ogóle to pytanie nie padło.
Głupie pytanie.
A do ile to się kurwa kręci?
8500.
<gasps> Patrz, kurwa. Jakiś, kurwa, Enzung, Ezen, bumerang.
Kuba, jak potrzebujesz, to możesz na chwilę pójść tam w miejsce odosobnienia. Pukniesz i wrócisz.
Uspokojony.
<laughs> Uspokojony, bo widzę, że już
A, informacja lubryfikacji, kurwa, tu jakieś tam wysokości.
nie zarzucać, idę puknąć.
A fotele nierozruchane takie, kurwa, nikt się tu nie ruchał. Sztywny.
Jakaś dziwka pasa by zapięła.
A, Jagoda, ty też.
No.
W końcu to pierdala.
Ale nie ma wątpliwości, że kompresor, nie?
Tak.
<laughs> Jakby tak Kubę obudzić w nocy.
Wyżej go zakręć, to jeszcze by ta moc prosto szła.
Kuba, z czego to jest wykres? Kompresor.
<laughs> Ale turbo wstaje, ty kurwa, ja pierdolę.
Nie, nie wstaje. Nie wstaje? Nie, to pedalski kompresor. To nie jest męskie turbo, pedalski kompresor.
Albo na base booście zapierdala.
Tak. Nie, no ale nie tak do końca.
No.
Albo za duże turbo.
A kurwa.
O, albo za duże turbo, albo kompresor. <laughs>
Za dużo turbo i nie wstaje. Nie, ale...
Ej, no ale
A takie lubimy. No i tyle. No i to jest 2,2 litra. I ten samochód ma 100 koni, albo i nie ma. I tak naprawdę robi się go na 110.
Co? Ze 100 na 110?
Na 110, tak, bo
Te kurwy takie robiłeś ostatnio mnie.
Za 110%.
on ma bardzo, bardzo duży potencjał, można moc podnieść o 10 koni.
Kiwi musi kurwa zawsze pyk od punktu.
Precyzja musi być, Kuba, tylko to nas może uratować.
Mnie siła mocy pierdolnięcie ratuje. 2-0 chuj, 3-0 już dobrze, nie? O kurwa, jak turbo wstało. O kurwa, jak zdycha jebany, skurwysyn. O Jezu. O kurwa, jakbym mu gazu kiwi ujmował. Co jest? O chuj. Jak to chrobotanie diesla mi zniknął, będę skakał w ogóle z radości. Taki chrob było. Klimę wyłączę. O kurwa, jak wstaje, kurwa, patrz, Jagoda, ty kurwa.
Wow, jak strzelił.
O kurwa. O kurwa, to jest na kołach, kurwa, a nie na silniku. Ja cię pierdolę, kurwa. O kurwa. Nie wiem, co powiedzieć. Ale wyjebał, skurwysyn. To są na kołach to jest.
Czekaj, to mocna koła.
Na zimowych kołach. Ja chciałem, no, o kurwa. O skurwysyn chuj jebany.
Kurwa ty!
Ty, jebaj go drugi raz.
Abracadabra to czary i magia, kurwa. 450 newta będzie.
Kurwa, czekaj, coś za mało Newtona wyszło. A nie, to moc stara była.
Co? <laughs> O cię pierdolę.
Ty, ja myślałem, że to jest ten.
Kurwa, to z chuja zać jak wstaje, kurwa. Przy 2300 miał tyle newta?
Ale nie, to jest co, ja chyba teraz będę miał... Mam taką teraz, wiesz, ambicję, żeby Newton przeszedł przed starą moc.
Kuba?
Nie, ale mówię, że miał strasznie wkurwiającą turbodziurę, miał wielką turbodziurę.
Nie ma co tu walczyć. Ale nie, ja wiem.
Byłbyś tak mnie podnieść poślad, żebym ci nie macał?
O, oczywiście.
Ale nie.
Wypierdalaj. Nie, już teraz się wyjebałem, nie. W szoku byłem, naprawdę nie dowierzałem. Ale kurwa go...
Że co? 135! Jaka szybka zmiana!
Ale kurwa, jak się stara, Krzysiu.
136! On chyba w kurierce kiedyś pracował. <laughs>
Robię mu testy z do 104, 138.
Czekaj, czekaj, 104...
139.
Ej, musimy zrobić 150, bo ja nie włączyłem pomiaru 100, 140.
Dobra.
141?
140, nie kłam chujku.
4.
Ty, bo mi tu krótko, krótko drogi mi tu.
Nie da rady.
Nie, musisz powtórzyć.
Kurwa no.
134.
A heble ma spoko, nie?
<laughs> Heble ma.
A jeszcze nie hamowałem.
288 mm, grube na 40, waga tarczy 15.
Jeszcze nie było potrzeby używać.
15 kg waga tarczy.
Puszczam gaz i już się dzieje samo.
<laughs>
Pomiar nie wyszedł, Kuba, ale heble ma spoko.
No wóz, no chcę się pocieszyć nim też, kurwa.
No dobrze. Aha.
Dobra, czekaj, bo idzie za szybko.
Ile ma mocy 100 koni?
Ty może zrób...
Był hamowany, hamulce zajebiste.
Nie, czekaj. A może 100...
Czujesz ten bas, kurwa? 16-centymetrowe bufery to są, kurwa. Czy coobcio będzie zadowolony?